Chodzi o Bernardę. Jaką Bernardę? Ach tak, co z nią? Poparzyła sobie język i ledwo mówi. Nie można jej zrozumieć. Boję się, że to coś poważnego. Sparzyła sobie język? To głupie. Zaraz przyjadę. Do tego przydaje się głupi Reynaldo. Przeznaczenie chce nas połączyć i będziemy razem. Przyjedzie? Tak, ale to trochę potrwa. Nie wytrzymam dłużej. Co za ból? Daj mi whisky. Kiepski pomysł. Alkohol może zaszkodzić. Przyspiesza proces gojenia. Jak uważasz? Nie powinnaś nic jeść, żeby nie podrażniać rany. Już bardziej boleć nie może. Zostanę tu przez chwilę. Zawiadom, jeśli będziesz czegoś potrzebowała. Jeszcze Reinalda tu brakowało. Dom wariatów. Gdzie Carmelo? Wyszedł. Zauważyłam. Chyba nie jest niepialny. Masz rację. Pozwalasz mu wychodzić wieczorem? Jest dorosły. A jeśli znowu ktoś go postrzeli? Przestań. Miał coś do załatwienia. Co? Pojęcia nie mam. Nie mogę go wszystko wypytywać. Wróci na noc? Już późno. Oczywiście, włóż piżamę. Nie. Powiedziałam. Mam nadzieję, że nie gra w karty. A jeśli przegra pieniądze wujka?